Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci najlepszą strategię pozyskiwania klientów, jaką kiedykolwiek ktokolwiek wymyślił. Więc jeżeli zostaniesz do końca tego filmu, naprawdę powiesz mi, że nie ma lepszej metody niż ta, którą Ci przedstawię. Jeżeli jesteś trenerem, autorem, masz firmę usługową, masz biznes lokalny, to ten materiał jest dla Ciebie. Ten materiał jest również dla osób, które dopiero zaczynają, a myślą o tym, żeby w przyszłości założyć własny biznes, ponieważ pokażę Ci, jak możecie wygrać z dowolną konkurencją, jakakolwiek istnieje na Waszym rynku. Ok, przejdźmy już do konkretów. Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle powinieneś pozyskiwać klientów stale i regularnie. Widzisz, bardzo często jest tak, że powiedzmy masz jakiś biznes, jakiś malutki biznesik i masz określoną ilość klientów. I dochodzisz do pewnego pułapu, ale potem go nie przebijasz. Czyli na przykład zarabiasz cztery tysiące, pięć tysięcy miesięcznie, jest Ci w miarę wygodnie, ale tego pułapu nie prze-, przebijasz. Jeżeli chcesz cały czas rozwijać swoją firmę, zatrudniać inne osoby, zbudować markę, mniej pracować, więcej zarabiać, to powinieneś stale i regularnie pozyskiwać klientów. Nie jesteś lekarzem, nie jesteś prawnikiem, nie jesteś marketerem, nie jesteś autorem, trenerem, tylko jesteś w biznesie pozyskiwania klientów i twoim zasranym obowiązkiem jest pozyskiwanie klientów. Więc jeżeli chcesz żyć w biznesie przez piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat, to musisz stale się rozwijać, bo twoja konkurencja nie śpi i jeżeli nawet teraz nie masz konkurencji albo jest słaba, to w końcu oni, e, będą coraz silniejsi i po prostu, e, pokażę Ci, jak pozyskiwać klientów. Okej, dobra. E, zacznijmy od tego, jak większość reklamodawców pozyskuje klientów, bo siedzę w tym jedenaście lat, pomagam największym, najbardziej znanym nazwiskom w Polsce, e, pozyskiwać klientów. Sam wydaję tysiące złotych każdego miesiąca na pozyskiwanie klientów i mogę powiedzieć śmiało, że większość lu-, ludzi robi to źle, w niewłaściwy sposób. Większość reklamodawców ma jakiś produkt, powiedzmy ten produkt kosztuje sto złotych i zarabiają pięćdziesiąt złotych na produkcie. Więc są w stanie wydać powiedzmy dwadzieścia pięć złotych na pozyskanie klienta, żeby dwadzieścia pięć do nich jeszcze, e, zostało. Oczywiście ja tutaj upraszczam, nie mówię tutaj o podatkach i tego typu rzeczach. Ale generalnie ludzie chcą zarobić przy pierwszej transakcji z klientem, czyli wydają pieniądze, powiedzmy chcą wydać tysiąc i chcą zarobić dwa. Ja w jednym z nagrań pokazywałem, jak wydaję sześćset złotych, a zarabiam na przykład tam dwa trzy tysiące. Jest to jak najbardziej możliwe, ja nie twierdzę, że nie, ale jest to coś, co mega Cię będzie ograniczało. Ja w ogóle nie patrzę w takich kategoriach. E, widzisz, na polskim rynku jeszcze jest bardzo mała konkurencja i pozyskiwanie klientów jest bajecznie proste. E, nawet na tym YouTubie widzę wielu ludzi, którzy robią to samo co ja i nie potrafią to do końca zrobić tak, jak się to powinno robić. Ale, e, jeżeli, e, rynek się będzie profesjonalizować, będzie się rozwijać, to w pewnym momencie trafisz na bardzo dobrego konkurenta i będzie Ci ciężko z nim wygrać. Dlatego nie możesz tylko i wyłącznie polegać na tym, że wydajesz powiedzmy x pieniędzy i ma x wrócić pieniędzy. Bo co jeżeli koszty reklamy Ci wzrosną? Co jeżeli na przykład, e, wzrośnie Ci o pięćdziesiąt procent? Co wtedy? Wtedy przegrywasz, tak? Albo zauważ jeszcze inną sytuację, że jeżeli masz, e, taką szansę, że pozyskujesz klientów na zy-, na, na, na zysku, to dochodzi do takiego momentu, w którym nie możesz na przykład kupić dużo droższej reklamy w innym medium, w którym może będą lepsi klienci w długiej perspektywie, ponieważ no, nie zarabiasz, tak? Tracisz. Więc przejdźmy teraz do punktu drugiego, a będą trzy punkty i każdy punkt będzie coraz to lepszy. Przejdźmy teraz do punktu drugiego. Więc w punkcie drugim pozyskujesz klientów na zero. Czyli nie zarabiasz, nie tracisz, ale masz klienta. Czyli powiedzmy, produkt kosztuje czterdzieści siedem złotych, ty na tym tyle zarabiasz i tyle samo wydajesz. Dlaczego w ogóle miałbyś coś takiego robić? Zauważ, że nikt tego nie robi, większość reklamodawców się tego boi, a jest to najlepsza metoda dla większości ludzi pozyskiwania klientów. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Masz klienta, jeżeli to nie jest klient jednorazowy, jest to klient zadowolony z twojego produktu, on wróci, on będzie wydawał pieniądze. I co się stanie po jakimś czasie? Powiedzmy teraz, jesteś bardziej agresywny w reklamie niż twoja konkurencja, wydajesz znacznie więcej i nic nie zarabiasz na pierwszej transakcji. Okej. E, oni zarabiają, ty nie zarabiasz, nie? Czyli logicznie rzecz biorąc, oni są lepsi. Nie, to nieprawda, bo ty pozyskujesz więcej klientów i masz większy zasięg i budujesz większy brand, większą społeczność i po pewnym czasie będziesz miał taką sytuację, że dołożysz kolejny produkt, dołożysz serwis abonamentowy, cokolwiek innego i naraz się okazuje, że ty masz milion, wydajesz milion, ale w kolejnych produktach masz trzy albo cztery miliony zysku, a oni tego nie mają. Więc po pewnym czasie wykończysz swoją konkurencję, choćby z tego względu właśnie, że masz większy zasięg, masz e, możliwość reklamowania się tam, gdzie oni się nie reklamują, albo bardziej agresywnego reklamowania. E, I opowiem Ci pewną historię, którą wykorzystał kiedyś Eben Pagan do tego, żeby załatwić wszystkich na rynku marketingu. Generalnie rynek marketingu w Stanach to jest bardzo taki agresywny rynek, gdzie ludzie kumają temat, bo <laughs> zajmują się marketingiem i on wszystkich tak naprawdę zrobił w balona. Jak on to zrobił? Jak wchodził tam, nie wiem, te dziesięć piętnaście lat temu na rynek, to powiedział wszystkim partnerom, a tam jest bardzo rozbudowany ten system afilacyjny, bardzo dużo tam jest partnerów. Zresztą chyba Robert Greene nawet był kiedyś takim, takim partnerem dla, dla wielu ludzi. I teraz wyobraź sobie taką sytuację, że wchodzi sobie taki Eben Pagan i mówi, ja robię szkolenie za dziesięć tysięcy dolarów. dziesięć tysięcy dolarów. Nikt takich szkoleń za takie pieniądze tam nie robił, bo robiono powiedzmy po dwa albo trzy tysiące dolarów. On mówi, robię za dziesięć tysięcy, więc automatycznie się wyróżnia. Automatycznie jest w klasie premium, nie? I teraz mówi ludziom tak. Teraz takie szkolenia robią się, robi się po dwadzieścia trzydzieści tysięcy dolarów, nie? Nawet za sto tysięcy. Ale wtedy to było niemożliwe do sprzedania. Więc on stawia taką barierę bardzo wysoką cenową, na którą w tamtym momencie nie wszystkich y, po prostu klientów stać. I mówi partnerom, dam wam sto procent. Z każd-, każda, każdemu, komu sprzedacie, macie dziesięć tysięcy ode mnie. I teraz co się dzieje? Ludzie sobie myślą, nienormalny gość, nie? Ale ostatecznie e, mówią, będziemy go promowali, bo jak go będziemy promowali, to dostaniemy dziesięć tysięcy. Nikt takiej prowizji nie zapewnił na tym rynku, więc wystarczy parę sprzedaży i będę bogaty, nie? I wszyscy partnerzy, kilka tysięcy partnerów, nawet ci najwięksi na rynku gracze, jego konkurencja zaczęła go masowo promować. Co się stało?
Produkt kosztował dziesięć tysięcy dolarów, więc na szkolenie przyszło chyba ze sto osób, e, więc tych prowizji za dużo nie musiał zapłacić. Zbudował ogromną markę, bo wszyscy go polecali, którzy byli na rynku ra- razem z jego konkurencją. Zbudował ogromną listę adresową i totalnie wykosił konkurencję. I teraz, co się stało po tym szkoleniu? Po tym szkoleniu zrobił kolejne szkolenie, na które, za które wziął tam chyba dwa tysiące dolarów. I naraz się okazało, że zarobił półtorej miliona dolarów na czysto. Zbudował brand, zbudował markę, zbudował listę, zbudował całą społeczność absolutnie za darmo, właśnie wykorzystując tą jedną metodę. Więc mówiłem Ci, że to, co Ci powiem, będzie mega, mega inspirujące i mega kozackie. Ale jeżeli uważasz, że to jest naprawdę dobre, to teraz powiem Ci, że będzie coś jeszcze lepszego. Więc teraz zapinajcie pasy, ponieważ to jest metoda, którą ja bardzo preferuję. Pozyskiwanie klientów na stracie. Tutaj jest metoda naprawdę rewelacyjna, z tego względu, że tracisz na każdej transakcji, ale zarabiasz później. E, można też robić jeszcze inne myki, ale o tym mówię w moim wyzwaniu dwadzieścia jeden dni. Mówię, jak ja też pozyskuję klientów. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, kliknij sobie link poniżej, a ja Ci pokażę, jak ja jestem w stanie wyciągać trzy cztery tysiące dziennie z mojego biznesu. Dobrze słyszałeś, dziennie, nie miesięcznie. I teraz idziemy dalej z tematem. Jak pozyskiwać klientów na stracie? Cała zabawa polega na tym, że musisz naprawdę znać swoje liczby, musisz znać swój biznes, mieć dobre produkty i zbudować relacje z klientami. I musisz mieć trochę kasy odłożonej, bo no, jak będziesz pozyskiwał klientów na stracie, to będziesz też tracił, nie? Więc musisz mieć cashflow przez, przez firmę, więc to nie jest strategia dla wszystkich i od razu dla wszystkich. Ale teraz zobacz, co się stało. Jedna z naj... Taka jedna firma jest w Ameryce, która jest wydawnictwem internetowym, sprzedają kursy i szkolenia i zarabiają półtorej miliarda dolarów rocznie. Totalnie niewyobrażalne pieniądze dla większości firm, nie mając praktycznie jakichś większych kosztów poza kosztami właśnie copywriterów, którzy piszą im oferty i reklamy. I teraz oni odkryli, że jeżeli powiedzmy produkt kosztuje czterdzieści siedem dolarów, to mogą na początku pozyskiwać klientów na, na zero. Ale po pewnym czasie stwierdzili, a spróbujmy zrobić tak, że będziemy pozyskiwać klientów na stracie, czyli będziemy stracić na każdej transakcji. Okazało się, że zaczęli wychodzić na zero po sześćdziesięciu dniach, jak klient kupił, ponieważ proponowali mu inne produkty. sześćdziesiąt dni musiało minąć, żeby wyjść na zero, ale ostatecznie klient był wart trzysta czy czterysta dolarów. Mówię o takim przeciętnym statystycznym kliencie. I naraz się okazało, że to totalnie zmiażdżyło rynek. Oni stali się to do, dominujący, totalnie dominujący. Konkurencji nie mają praktycznie. Są najlepsi, najlepsi, w, w, najwięksi, najlepsi. Ich listy mailingowe są po półtorej, dwa miliony subskrybentów. W taki sposób zaczęli pozyskiwać klientów. Więc e, dzięki temu, że pozyskiwali klientów na stracie, ostatecznie zarobili później. Ale to e, nie jest tylko jedyna firma, która tak robiła. Wróćmy znowu do tego Ebana Pagana, który właśnie lubi takie strategie, więc on też postanowił pozyskiwać klientów na stracie. Jak on to robił? Oczywiście odpowiedź jest bardzo prosta.
Sprzedawał kiedyś e-booka na rynku randkowym za dwadzieścia chyba dziewięć dolarów albo za dziewiętnaście dolarów i powiedział partnerom tak: dam wam dwieście procent prowizji. Kto tak na rynku amerykańskim robił? Nikt, dosłownie nikt, bo wszyscy się bali. Dał im dwieście procent prowizji, kiedy standardem w tamtym czasie było dwadzieścia pięć procent, trzydzieści procent, potem doszli do pięćdziesięciu procent, niektórzy mają dzisiaj siedemdziesiąt pięć procent. On dawał dwieście procent. Co się stało? Odpowiedź jest prosta. Wszyscy go znowu promowali. On budował rynek, budował biznes, rozwijał się i od razu, kiedy klient kupował, proponował mu inne produkty. I potem zarabiał również na serwisach abonamentowych. I teraz wyobraź sobie taką sytuację, że on zbudował listę na miliony, miliony subskrybentów, generując chyba, z tego co pamiętam, około sto milionów dolarów na tym biznesie, czy dwieście milionów dolarów. Więc właśnie w taki sposób pozyskuje się klientów. Najlepsi potrafią robić to na stracie. Więc mówiłem Ci, że ten materiał będzie naprawdę bardzo ciekawy. Dlaczego się w ogóle z tym dzielę? Bo jak ja na tym zarabiam i teraz znasz moją strategię, to tracę na tym. Nic bardziej błędnego. Po pierwsze, większość z Was nie będzie w moim rynku. Po drugie, nawet jak będziecie, to założę się, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nigdy z tego nie skorzysta. Takie, taka jest psychologia ludzka, ponieważ ludzie się boją pozyskiwać klientów na zero lub na stracie. Boją się, bo nie wiedzą, że nie chodzi o to, żeby zarabiać pieniądze, tylko o to, żeby zbudować relację z klientem. I jak masz klienta, który ci ufa, to on wraca i kupuje więcej i więcej. A większość osób tego nie jest w stanie skumać. Mam nadzieję, że ten materiał był interesujący, pomocny. Jeżeli tak, zasubskrybuj ten kanał, bo mówimy tu na tym kanale o wielu takich fajnych rzeczach. Daj mi łapkę w górę i zostaw komentarz. A przede wszystkim zajrzyj do mojego dwudziestojednodniowego wyzwania. Link masz pod tym nagraniem. Aha, i teraz chciałbym Cię zaprosić do playlisty materiałów z tego wakacyjnego challenge'u, więc serdecznie zapraszam.